Nas przybyli, którzy obrady walnego zgromadzenia naszego stowarzyszenia traktują poważnie. No niestety, tak jak Państwo widzicie, drugi termin już nie po raz pierwszy, a po raz już trudno mi powiedzieć, który nasze spotkania odbywają się zawsze w drugim terminie. Stąd też wynikają pewne problemy. No ale o tym za chwileczkę. Chciałem bardzo gorąco przywitać przedstawicieli gmin, organizacji i członków naszego Stowarzyszenia LGD Dunajec Biała. W sposób szczególny witam wójtów burmistrzów, witam burmistrza gminy Ciężkowice, pana Zbigniewa Jurkiewicza. Witam zastępcę burmistrza gminy Wojnicz, pana Wojciecha Janusa. Witam panią sekretarz gminy Wojnicz, panią Agnieszkę Kolberską. Sękowską-Lenart, przepraszam, przejęzyczenie.
A jaką dziewczynę?
Bardzo serdecznie witam sekretarza gminy Zakliczyn, pana Janusza Krzyżaka. Witam naszego stałego członka, jednocześnie radnego Rady Powiatu Tarnowskiego, pana Kazimierza Kormana. Witam przedstawicieli Komisji Rewizyjnej. Przepraszam, chciałem powitać jeszcze pana dyrektora Zakliczyńskiego Centrum Kultury, gospodarza tego obiektu, pana Kazimierza Drozdzika. Witam naszą członkinię zarządu, panią sekretarz, panią Małgorzatę Włodek. I skoro jesteśmy przy zarządzie, chciałem przywitać cały zarząd LGD Dunajec Biała w składzie pani Anna Kuzera-Majewska, pani Bernadeta Szydłowska, wspomniana już pani sekretarz, pani Małgorzata Włodek, pan Tadeusz Salwa, obecny z nami pan Jan Michałowski. Witam Komisję Rewizyjną na czele z przewodniczącym Jackiem Filipkiem. Komisja jest praktycznie w pełnym składzie. Pan Jacek Filipek, Michał Koralik, Robert Ogórek, Jacek Dziuba. Witam komisję. Witam również przedstawicieli Rady Decyzyjnej z jej dwoma wiceprzewodniczącymi. Nie ma wprawdzie przewodniczącego, którym jest wójt gminy Pleśna, pana Stanisława nie ma, ale jest pan Janusz Krzyżak, który nie tylko dziś, ale i w trakcie oceny często przewodniczy obradom Rady Decyzyjnej. Witam pracowników biura. Pani Urszula niestety miała dzisiaj Ustawiony termin na badania musiała wyjechać, ale jest z nami jak zawsze niezastąpiony pan kierownik biura, pan Jan Czaja. Witamy pana serdecznie. Witam przedstawicieli organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, które uczestniczą w pracach naszego stowarzyszenia i wszystkich Państwa tutaj obecnych, członków lokalnej grupy działania. Bardzo serdecznie witam na naszym kolejnym walnym zgromadzeniu. Drodzy Państwo, nasze dzisiejsze spotkanie jakby jest dwuczłonowe. Zwołaliśmy go w nadziei, że uda się nam uzyskać kworum, które by pozwoliło na zmiany w statucie i zmiany w regulaminie Komisji Rewizyjnej. No niestety, jak Państwo widzicie, nie udało się to, bo nie mamy kworum, które by nam pozwalało procedować nad zmianami statutowymi. Natomiast jeżeli chodzi o nasze walne zgromadzenie, to w drugim terminie oczywiście te uchwały, które będziemy podejmować, będzie to jedna uchwała, no będzie miała moc wiążącą. Ale tak jak mówię, no któryś raz z kolei próbujemy zmobilizować na wszelkie sposoby naszych członków. No trudna to jest sprawa, ale za chwileczkę do tego dojdziemy. Przedstawię porządek proponowanych obrad. W tym porządku, który Państwo otrzymaliście. Jako punkt pierwszy otwarcie walnego zgromadzenia, stwierdzenie prawomocności obrad, co niniejszym czynię, stwierdzając, że w drugim terminie nasze walne jest prawomocne. Punkt drugi, przedstawienie i przyjęcie proponowanego porządku obrad, wybór przewodniczącego i sekretarza. Punkt trzeci, analiza składek nieobecności członków na walnym zgromadzeniu, przedstawienie stanowiska Komisji Rewizyjnej. Punkt czwarty, przedstawienie wyjaśnień przez członków stowarzyszenia zagrożonych skreśleniami z listy członków LGD. Kolejny punkt, podjęcie decyzji w sprawie wykreśleń tychże członków, którzy no, w sposób no, taki no, wręcz namacalny tutaj ani się nie angażują, nie dają znaku życia. Kolejny punkt to zmiany w statucie, podjęcie uchwał i to jest ten problem, o którym wspominałem. Punkt siódmy, zmiany w regulaminie organów stowarzyszenia. Chodzi tutaj o regulamin Zarządu Komisji Rewizyjnej i te uchwały również nie będą mogły być podjęte. Dyskusja, sprawy bieżące, wolne wnioski, zakończenie obrad. To jest nasze walne, proponowany porządek naszego walnego zgromadzenia. Ja tylko króciuteńko jeszcze dodam, przypomnę, że tak jak wspomniałem, nasze dzisiejsze spotkanie ma jakby dwuczłonowy wymiar. Pierwsze to jest walne zgromadzenie, o które w tej chwili zaczynamy omawiać, a niebawem, bo na godzinę 16 Przewidzieliśmy kolejne spotkanie, znaczy szkolenie. Szkolenie <laughs> to spotkanie szkoleniowe ma bardziej wymiar taki, byśmy się mogli spotkać, a tak szczerze mówiąc, żebyśmy mogli z Państwem się podzielić pewnymi uwagami, co będzie miało charakter na pewno szkoleniowy, ale żebyśmy mieli możliwość wydatkowania środków nawet na taki skromny poczęstunek, chociażby raz w roku, jak się spotykamy. W związku z tym ta druga część będzie bardziej taka, bym powiedział, będzie kulinarna i bardziej taka luźna, gdzie omówimy sobie pewne rzeczy. Drodzy Państwo, przystępując do tak jak stwierdziliśmy, pierwszy punkt, otwarcie mamy jakby za sobą, przedstawienie i przyjęcie proponowanego porządku obrad. I tu dochodzimy do wyboru przewodniczącego i sekretarza. Jeżeli mogę, nie mamy dzisiaj zbyt obszernego tematu. Proponuję, jeżeli Państwo wyrazicie taką wolę, poprowadzę to szkolenie dzisiaj do końca. Kto jest za? Chyba że są inne propozycje, przepraszam, że tak z marszu wchodzę. Ale to rozumiecie, no, szkoda czasu na pewne rzeczy, które i tak dzisiaj nie będziemy w stanie rzetelnie omówić. W związku z tym proponuję przegłosowanie. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kolejny punkt to jest wybór sekretarza. Tutaj proponowałbym, jeżeli się zgodzi pani Szydłowska, pani Bernatka, członek zarządu, jeżeli może nam pomóc w dzisiejszych obradach. Pani Bernatko? Tak, zgadza się. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Drodzy Państwo, przechodzimy już jakby do sedna sprawy. Analiza i obecności członków na walnych zgromadzeniach, przedstawienie stanowiska Komisji Rewizyjnej. Drodzy Państwo, w tych punktach trzeci, czwarty, piąty, te trzy punkty, no tu się musimy niestety, ale skupić tylko na omówieniu tego problemu. On będzie miał charakter taki sygnalizacyjny i żeby do każdego w miarę próbować dotrzeć, żeby, nie wiem, próbować się zmobilizować w swoich kręgach, bo Państwo jesteście tutaj osobiście, ale pewnie ktoś ze znajomych, kolegów, współpracowników też jest członkiem stowarzyszenia, a nie ma go tutaj od jakiegoś czasu. I jest to dla nas, powiedziałbym, nie jakiś tam problem, to już się robi znaczący problem, bo nie możemy procedować nad ważnymi sprawami, jakim jest zmiana statutu. A za chwileczkę jeszcze omówimy jedną ważną kwestię, którą chcemy, że tak powiem, w postaci uchwały tutaj zawrzeć. I pozwólcie, że no tak troszeczkę muszę się posiłkować listą naszych członków. I Muszę z przykrością stwierdzić, że obecność na walnych zgromadzeniach, no niestety, nie jest kiepska, to jest całkiem zła. Całkiem zła. No tak to z reguły jest, że ci, którzy przychodzą, to jest tak jak w szkole, że zawsze ten rodzic, który przychodzi na wywiadówkę sukcesywnie, obsługuje za wszystkich. W związku z tym i Państwo musicie, że tak powiem, nie musicie, ale jakoś tak się składa, że wysłuchacie, o co zwracam z prośbą, aby cierpliwie wysłuchać, jak to się ma. Ja nie będę się rozwodził nad nieobecnościami, bo to nie o to chodzi, żebyśmy dzisiaj robili jakiś ten, natomiast żeby widzieć, jaka jest struktura obecności w ogóle. I tutaj tak, no bardzo kiepsko jest tak. Pani Marzena Bednarz, 4 ostatnie nieobecności. Pan Bienias, 4 nieobecności na ostatnich walnych. Pani Budzyn, 4 nieobecności. No pan Burnus, no tutaj jest tak w kratkę, ale jest pozytywnie. Mieści się w tej normie. Pan Dawid Chrobak, 4 nieobecności. Pan Jan Czaja tutaj bez zarzutów. Pani Zofia Czaja również. Kazimierz Dudzik również. Pan Dziuban Janusz tu jest w porządku. Duman Teresa w porządku. Jacek Filipek owszem, tu jest w porządku. Pani Izabela tutaj no troszeczkę proszę żonę, że tak powiem, zdopingować, bo jest w kratkę. Franczyk Józef też tutaj jest, bym powiedział, ostatnio był, ale poprzednie 3 razy no definitywnie nie. Pan Furtek tutaj też w kratkę, no ale mieści się w tych naszych zasadach. Pan Gac Paweł, no w tej chwili ostatnie walne zgromadzenie był, ale poprzednio było bardzo źle. Tak, pani Gajda Lucyna tutaj też w kratkę. Pan Gancarek Adam, którego tutaj witamy z wielką przyjemnością, cieszymy się, że jest. Widać, wziął sobie do serca, poprawił się, nie będę nic więcej mówił. Dalej pani Gromba Zofia. Jest? Nie. No tutaj no też, chociaż te osoby są, drodzy Państwo, niektóre osoby są aktywne, udzielają się, jeżdżą na spotkania, mamy z nimi jakiś tam kontakt, czy telefoniczny, czy osobisty. No ale niestety tam, gdzie trzeba naprawdę no, czasem poświęcić te 2 godziny i podjąć po prostu zająć stanowisko, no pomóż tutaj w pracach LGD, no tych osób nie ma. A to jest bardzo ważna sprawa.
Górecka Lucyna. Tutaj dzisiaj też nie ma, ostatnio była, poprzednie kilka razy widać. Pan Wojciech Janus, no tutaj w miarę dzisiaj jest, tam gdzieś tam się zdarzyło, ale jest w porządku. Moja osoba tutaj no jakoś, pan Korali Michał jest z nami, no cieszymy się, nie będę tutaj więcej tego tematu Pani Renata Koralik, właśnie tu zastanawialiśmy się, nie wiem czy jest to kandydatka, że tak powiem, jedna do skreśleń, gdzie zarządowi będziemy, raczej proponowałem już listę osób do skreślenia, niemniej jednak no, w tej chwili jest to bez sensu, bo te osoby muszą mieć prawo do, żebyśmy w ogóle proponowali do skreślenia, muszą mieć prawo jakby obrony, a dzisiaj niestety się tego nie da zrobić.
Nie było cię ostatnio. Zepsuliśmy kolor.
Pan Kazimierz Korman wzorowo, zwykle, panie Kazimierzu. Krakowski Mieczysław, tutaj jest w kratkę, ale w miarę możliwości. Krakowska Janina, no tu definitywnie nie uczestniczy w pracach i też jest propozycja, aby tą panią skreślić. Pan Kubicz Michał, tu też ostatnie 4 nieobecności, dalej dzisiaj nie ma, więc tu też jest propozycja do skreślenia. Pani Kuna wzorowo, Kuzera Majewska wzorowo, oczywiście, pani Leszczyńska.
Wiesz, to jest wywiadówka, nie? Wywiadówka. Ty, Anastazja, masz kurs pedagogiczny?
Znaczy się, ale poprawiła się. Proszę?
Masz kurs pedagogiczny? Tak. Bo jak wywiadówka, to nie możesz prowadzić zespołu. Robimy ci przyspieszony.